Cześć. Dzisiaj sprawdzam, co tam w moich arbuzach słychać. Mamy szesnastego czerwca, także już tutaj coś zaczyna być widoczne. Przede wszystkim co się <laughs> mi rzuciło w oczy, to ten arbuz, który sobie tutaj rośnie. Bardzo ładnie wygląda, fajnie. Są też inne, także no jakieś owoce zawsze z tego będą. Fajnie, fajnie. Mnie tutaj nie było tak ponad tydzień czasu, tylko tyle co dodawałem wodę, bo miałem inne rzeczy na głowie i za bardzo tutaj na to nie zwracałem uwagi. No ale widzę, że arbuzy sobie beze mnie też całkiem nieźle poradziły. Pierwsze co, to tak, mam tutaj dwie odmiany, Crimson oraz Złoto Wolicy. No i tak zwracam uwagę na te krzaki, jak one wyglądają i powiem Wam, że różnicy pomiędzy jedną a drugą odmianą nie widać. Są na tym samym stadium rozwoju i one już tutaj praktycznie ze sobą zaczynają się przeplatać. No i z czasem ten kawałek będzie przypominał tutaj ładny zielony dywan, także chwasty bye bye już tutaj nie będą sobie rosły. Tak jak popatrzyłem, no to tych arbuzów też tutaj trochę jest. Niektóre większe, tak jak widzieliście, inne mniejsze. Inne jeszcze takie w formie małego agrestu. O, tutaj jak widzicie kwiat jest już zaschnięty, także do zapylenia doszło, no i roślina powinna go sobie tutaj już rozwijać. A na przykład tu obok mamy kwiat żeński, jest zawiązek. No i miejmy nadzieję, że będzie zapylony, także ten zawiązek zostanie utrzymany, kwiat obleci. Oczywiście no to też nie ma gwarancji, bo później z różnych przyczyn może dojść, że do tego, że roślina ten zawiązek, mimo że było poprawne zapylenie, również może go zrzucić. No i tak, arbuzy, rośliny żarłoczne potrzebują i wypić, i zjeść. Także azot, fosfor, potas, tego należy im dostarczyć. Moje po posadzeniu dostały dwie, trzy garści obornika granulowanego. Dodatkowo z racji tego, że mam tutaj taki prosty, bo prosty, ale jednak skuteczny system nawodnienia kropelkowego, to mam tutaj możliwość, że po prostu na tą ilość wody, która się tutaj znajduje w tym wiadrze, daję odpowiednią ilość nawozu wieloskładnikowego. No i tą rurką nawóz jest transportowany do moich roślin, tak żeby one były zasilone, żeby miały po prostu co jeść. Inna opcja no to taka, że można też nawozem w płynie pryskać po liściach, ewentualnie do konewki i podlewać. Podlewając też dostarczamy wtedy nawozu, także takie opcje. Co do podlewania. Podlewam dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Rano po to, żeby ziemia tutaj była wilgotna w ciągu dnia i że podczas parowania, żeby po prostu ta roślina, system korzeniowy w jakimś stopniu był chłodzony. No bo wiecie, no niestety jest upał, daje się we znaki nam, ludziom, a roślinom tym bardziej. No i odradzam właśnie coś takiego, że raz dajecie wodę arbuzom, powiedzmy na wieczór, jak już słońce zajdzie, tylko lepiej jest dać mniej, ale po dwa razy. Jest to szczególnie ważne w lipcu, gdy arbuzy już będą znacznie większe niż ten tutaj, który widzicie. Będą dużo większe. No i przez to, jeżeli dacie dużą ilość wody, no to ten arbuz, on może po prostu nie nadążać z pochłanianiem, z przyjmowaniem tej wody i on może po prostu zacząć pękać. Także może dojść do jego pękania. Oczywiście, jeżeli uprawiamy w gruncie, no to też jest ryzyko, że przyjdą ulewne deszcze, no i też może do tego zjawiska dojść. Także to jest coś w podobie jak przy pomidorach, że potrafią pękać nam, skórka pomidora potrafi nam pękać. I tak, ja moje tutaj arbuzy mam w gruncie, także o zapylanie się nie martwię. Zdałem się na pomoc skrzydlatych przyjaciół. Niech owady zapylają. No i tak jak widzieliście, no trochę tych arbuzów jest. Ja tam nie handluję, na moje potrzeby starczy. Ale co w sytuacji, gdy macie tunel foliowy? No tam może występować już problem z tym zapylaniem. Te owady albo wlecą, albo nie wlecą. Dlatego teraz skupimy się chwilę na kwiatach. Tutaj, tak jak widzicie, jest zawiązek i to jest kwiat żeński. Kwiat żeński, on posiada słupek, ale arbuz też ma kwiaty męskie. Kwiat męski wygląda w ten sposób. To jest po prostu łodyżka. Z drugiej strony, zaraz spróbuję pokazać. Z drugiej strony tam pod płatkami, jak widzicie, nie ma małego zawiązka, tylko no to jest po prostu kwiatek. No i co robimy w takiej sytuacji? Najlepiej w tunelu foliowym taki kwiatek obrywamy, usuwamy z niego płatki i tym, co nam zostało, czyli tymi pręcikami, pocieramy tutaj o nasz słupek. Wtedy mm, i mamy szansę taki kwiat zapylić. No i następnym etapem będzie to, że kwiat zacznie schnąć, czyli o, tutaj Wam pokażę, finalnie będzie wyglądał tak, no i zacznie się rozwój owocu. Także tak to wygląda.
Ja tutaj tego nie robię, nie, nie zapylam sztucznie, zdaję się na pomoc owadów zapylających. No i jeszcze taka kwestia, też nie usuwam tutaj pędów, no bo tak jak Wam wspomniałem, do tej pory nie miałem niestety na to czasu. Także y, samo sobie to tutaj żyje, można powiedzieć, i jakie w stanie roślina jest pędy wytworzyć, takie niech sobie wytworzy. Ewentualnie możecie zrobić coś takiego, jeżeli widzicie, że kwiat jest, znaczy kwiat, jeżeli krzak jest trochę słaby, można zrobić coś takiego, że tutaj leci nasz pęd, prawda? Tego zabierzemy. On tam sobie leci, leci, leci. I mamy tutaj owoc. Możemy zostawić mu raz, dwa, ze trzy liście za tym owocem i resztę obcinamy. Tak, żeby roślina już nie marnowała swojej energii, nie wysilała się, żeby produkowała dalej owoce w dalszej części tego pędu, co za tym idzie, żeby rozwijała ten pęd, tylko żeby skupiła się na dostarczeniu substancji odżywczych właśnie tutaj do tego. Ewentualnie, no to tutaj z takiego krzaka też możemy usuwać niektóre pędy, zostawiać jeden, dwa, w zależności i w jakiej kondycji jest krzak. Po posadzeniu, jak już te krzaki też się przyjmą, jak widzicie, że jakiś tam krzak, no taki trochę, wiecie, nie domaga, słabawy taki, ale wypuścił pęd i zaraz na tym pędzie jest owoc. No to yy, można zrobić jeszcze taki zabieg, że można usunąć ten owoc, który zaraz tutaj zostanie wytworzony, i to jest dobre w tej sytuacji, ponieważ roślina nie będzie, która jest słaba, nie będzie nam próbowała stworzyć tego owocu, tylko ona skupi się na rozwoju swoim. Rozwinie najpierw krzak i dopiero potem, jak już będzie dobrze ukorzeniona, silna, oczywiście będzie miała substancje odżywcze, wodę, no to wtedy na tych pędach zacznie produkować, wytwarzać owoce. Także tak to wygląda. I myślę, że co jest z mojej strony. A, jeszcze jedna rzecz. Arbuz nie lubi zimna. Także wsadzenie w gruncie, no to najlepiej w maju, gdy mamy już ustabilizowane temperatury. Chociaż wiecie, teraz to te wiosna, lato to mamy takie dziwne, że ciężko czasami mówić o ustabilizowanej pogodzie, ale no, jeżeli temperatura spada poniżej siedmiu stopni, no to już jest źle. Należałoby, jeżeli macie w gruncie, taką uprawę nakryć. I co? Z mojej strony to tyle. Plantacja arbuza rozwija się całkiem nieźle. Ja lecę dalej. Do następnego odcinka. Cześć.